Dzień dobry. Bohaterem dzisiejszego filmu będzie wzmacniacz zintegrowany firmy Sony, model TA-F6B. Dosyć ciekawa konstrukcja, ponieważ nie ma tam klasycznego zasilacza, nie ma klasycznego transformatora sieciowego, lecz jest zasilacz impulsowy, przetwornica. Zapraszam do oglądania filmu. Jak zwykle na początku każdego filmu krótkie spojrzenie na czołówkę. Od lewej strony wyłącznik sieciowy, przełącznik głośników, filtr niskich częstotliwości oraz filtr wysokich częstotliwości, regulacja barwy dźwięku, balans, przełącznik trybu pracy, rewers stereo, mono i każdy kanał z osobna. Obsługa dwóch pętli magnetofonowych, pokrętło głośności, klawisz mute, wyciszanie oraz przełącznik wejść tak rozbity na dwa, przełącznik między tunerem a wejściem gramofonowym oraz w tej pozycji uzyskujemy dostęp do dwóch wejść AUX oraz do wejścia Fono 2, wejścia gramofonowego numer 2 i co rzuca się w oczy, oczywiście dwa takie dosyć sporych rozmiarów wskaźniki wychyłowe mocy wyjściowej. Dodatkowo jeszcze, co ciekawe, mamy tutaj podłączenie magnetofonu numer 2 za pomocą wejść jack 6,3 mm, dosyć rzadko spotykane. No i tutaj po lewej stronie oczywiście gniazdko słuchawkowe, a za chwilę obejrzymy sobie ściankę tylną urządzenia. No i krótki rzut oka na ściankę tylną urządzenia. Dwa wejścia gramofonowe, wejście na tuner, dwa wejścia AUX, bardzo przydatne w dzisiejszych czasach, dwie pętle magnetofonowe, możliwość rozłączenia urządzenia i wpięcia w to miejsce na przykład korektora graficznego lub wykorzystania wzmacniacza jako końcówkę mocy lub przedwzmacniacz i dwa wyjścia głośnikowe, niestety na nieszczęsne zaciski sprężynkowe, moim zdaniem trochę nieudana koncepcja. I tu godne pochwały, gniazdo zasilające IEC, także możliwość podłączenia dowolnego przewodu, nawet wyższej klasy i przełącznik napięć zasilających 110-120 V, 220-240. Po zdjęciu obudowy mamy taki widok. Zasadniczo w środku wzmacniacz wygląda klasycznie, oprócz tego jednego detalu. Tutaj w tej zamkniętej puszce znajduje się zasilacz impulsowy, a tu z boku znajdują się kondensatory 2200 mikrofaradów na 50 V i 1000 mikrofaradów na Napięcie 200 V. Ja je oczywiście będę musiał przemierzyć i sprawdzić. O, szczególnie kiepsko wyglądają tutaj te kondensatory, one są tutaj wybrzuszone, także myślę, że stuprocentowo ulegną wymianie. No i krótki rzut oka na końcówkę mocy, łącznie z układem zabezpieczającym. Tu znajduje się też układ zabezpieczający, jak widać przekaźnik głośnikowy na centralnym miejscu. Płytka przedwzmacniacza, płytka regulacji barwy dźwięku. No reszta rozwiązań jest klasyczna z tamtej epoki, oczywiście duża ilość przewodów, jak to w tamtym czasie wyglądało. Tutaj rzut oka na tranzystory mocy. Wzmacniacz uruchomiłem. Jak widać na wskaźnikach moc jest oddawana. Rzut oka na ekran oscyloskopu. Potencjometr głośności pracuje całkiem ładnie, równo. Lewy kanał 1,67, prawy kanał 1,58. Także regulacja zachodzi całkiem fajnie. Z tym tylko, że gałka głośności ma tutaj luz. Kwestia, czy to jest problem w mocowaniu gałki. No zobaczymy w czasie demontażu wzmacniacza. Klawisz mute. Jak widać działa balans. O, tutaj trochę zakłóceń na potencjometrze balansu. Sprawdzę sobie potem wszystkie regulatory, wszystkie funkcje i pracę zacznę od tutaj zasilacza impulsowego. Jako że on jest zamknięty i nie ma tam żadnej wentylacji, to muszę sprawdzić wszystkie połączenia lutowane i oczywiście wszystkie kondensatory elektrolityczne, które są wewnątrz wbudowane.
One operation later.
Wymontowałem właśnie płytkę zasilacza z jej ekranującej obudowy. Tutaj jest główny radiator. Oczywiście trzeba go z resztek starej pasty oczyścić. Tu jest dodatkowa przekładka, taka izolacyjna. No i wszystkie kondensatory będą do wymiany. Nie wiem, czy to będzie widać, one są już tutaj powybrzuszane. Całość płytki oczywiście trzeba będzie przejrzeć na wypadek występowania zimnych lutów. A płytka od dołu wygląda tak. I tutaj są do radiatora przyczepione tranzystory kluczące z przetwornicy.
Ogólnie płytka jest w niezłym stanie. Na pierwszy rzut oka nie widać żadnych popękanych lutów. Tym niemniej trzeba ją dokładnie oczywiście przejrzeć, ale zacznę od pomiarów kondensatorów. Płytka jest gotowa, kondensatory wymieniłem. Wszystkie kondensatory elektrolityczne zakwalifikowały się do wymiany. No, temperatura w zamkniętej puszce im nie służy. Tutaj już mam nałożoną świeżą pastę termoprzewodzącą. Koniecznie trzeba użyć w czasie montażu podkładki izolacyjnej, ponieważ radiator jest na potencjale i trzeba koniecznie go odizolować od szasi. Montuję płytkę do obudowy i zrobimy uruchomienie części zasilającej. W czasie uruchamiania zasilacza stwierdziłem brak możliwości regulacji napięcia wyjściowego. Na wyjściu pojawiło się napięcie 120 V, natomiast powinno się ono zawierać w granicach 98-99 V. No i przyczyną jest ten oto potencjometr montażowy regulacyjny. Jego nominalna rezystancja powinna wynosić 1 kilo między jego krańcami, natomiast wynosi ona 680 ohmów, a rezystancja między odczepem a skrajnymi nóżkami to jest około 20 megaohmów, także nie dziwię się, że brak było możliwości regulacji napięcia wyjściowego. Ten potencjometr znajduje się tutaj w tym miejscu. Będę musiał zamontować nowy i zobaczymy, powinno to pomóc. Wymiana potencjometru nic nie dała. Napięcie na wyjściu cały czas 120 V i okazało się, że w stabilizatorze wstępnym, gdzie pracują równolegle połączone dwa tranzystory, jeden z nich ma kompletne zwarcie kolektor-emiter i podejrzewam, to jest przyczyną takiego zachowania zasilacza. One znajdują się tutaj w tym miejscu. Są to tranzystory 2SC2023. Ja takich tranzystorów nie mam. Postaram się znaleźć do nich jakiś zamiennik.
The next morning.
Uruchomiłem zasilacz z nowymi tranzystorami. Napięcie wynosi 82 V. Tutaj jest w tym miejscu nowy potencjometr montażowy i muszę teraz wyregulować napięcie na 98-99 V.
I regulujemy. 98,7. Myślę, że jest to wystarczające. PR-ek ustawiony. Troszkę słabiej się świecą żarówki, tak jak widać, no ponieważ jest mniejsze napięcie wyjściowe. I w ten sposób mam naprawiony zasilacz. Teraz będzie wszystko działać prawidłowo. To i tak, że wzmacniacz wytrzymał pracę na wyższym napięciu około 20%. No, świadczy to o klasie użytych elementów. No i jeszcze nie wiadomo, jak długo pracował na tak wysokim napięciu. Dobrze, niech sobie troszeczkę pochodzi.
Much, much, much later.
Tak wygląda wzmacniacz w pozycji serwisowej. Można odchylić panel tylny i panel przedni oraz moduł końcówek mocy można ustawić pionowo. W normalnym położeniu jest on przykręcony do podłogi urządzenia, a tak można go postawić w trybie serwisowym i dokonywać wszelakich prac. Właśnie w tej chwili będę zajmował się tutaj modułem wzmacniaczy mocy. Jestem w trakcie prac nad modułem końcówek mocy i po zdemontowaniu przekaźnika głośnikowego okazało się, że już był otwierany, czyli ktoś już czyścił <clears throat> styki, wobec tego zdecydowałem się na jego wymianę. Takie ma oznaczenia przekaźnik oryginalny. Zdecydowałem się na jego wymianę na przekaźnik przemysłowy firmy Relpol. Tak się prezentuje, a w związku z tym, że jest on przeznaczony nie do lutowania, tylko do mocowania w podstawkach, zamontowałem tutaj podstawkę i przekaźnik będzie zamontowany tutaj w tej podstawce. Na module wymieniłem już wszystkie kondensatory. No niestety ich parametry odbiegały od nominalnych. Czekam jeszcze na potencjometry. Tu są potencjometry do regulacji prądu spoczynkowego oraz do regulacji zera na wyjściu, czyli DC offset. Zostaną wymienione na nowe. Także jeszcze trochę pracy przede mną tutaj nad modułem. Ważnym etapem prac przy renowacji sprzętu audio starszej daty jest wymiana pasty termicznej na tranzystorach mocy, w ogóle na elementach, które oddają bardzo dużo ciepła. Z biegiem czasu ta pasta termiczna traci swoje właściwości, o tak jak tu widać, staje się krucha i wzrasta rezystancja termiczna połączenia tego między elementem a radiatorem. Dlatego zawsze demontuję Tranzystory mocy z radiatorów dokładnie czyszczę, myję i stosuję nową pastę termiczną i przykręcam je najsilniej jak się da, żeby był bardzo dobry kontakt termiczny z radiatorem. No gwarantuje to nam długą i bezawaryjną pracę. Jeszcze taka jedna uwaga. Na każdym radiatorze w końcówce mocy w tym wzmacniaczu jest zamontowany czujnik temperatury, termistor, przykręcony bezpośrednio do jednego z tranzystorów. Nie jest to element stabilizacji punktu pracy, lecz zabezpieczenia przed przegrzaniem się wzmacniacza. Sygnał z czujniku temperatury idzie do układu zabezpieczenia i osiągnięcie za wysokiej temperatury przez radiatory powoduje odłączenie obciążenia. Wstępne uruchomienie końcówki mocy. Jeszcze czekam na potencjometry, także nie będę teraz precyzyjnie ustawiał prądu spoczynkowego. Prawy kanał 16 mV spadku, lewy kanał 14,7. Natomiast tutaj monitoruję sobie napięcie zasilania między 98 a 99 V. Powinna się zawierać jego wielkość, jest 98,4. Także myślę, że końcówka po serwisie nam ruszyła. Tak jak mówię, czekam jeszcze na potencjometry montażowe, dlatego nie będę teraz precyzyjnie tego prądu spoczynkowego końcówki regulował. Takie wstępne uruchomienie.
Soon after.
Prace nad wzmacniaczem trwają. Zdemontowałem spod czołówki tutaj te dwie płyty elektroniki. Jeden z przełączników wejść, potencjometr potężny regulacji głośności oraz tutaj następna płytka, gdzie są układy regulacji barwy dźwięku oraz stabilizatory lokalne, które zasilają właśnie tutaj regulację barwy dźwięku oraz przedwzmacniacz gramofonowy, który tutaj znajduje się w tym miejscu na płytce. Całą płytkę muszę przejrzeć, oczywiście zdemontować wszystkie elementy stykowe, potencjometry do czyszczenia i sprawdzę kondensatory elektrolityczne oraz szczególnie tutaj te okolice, gdyż te dwa tranzystory bardzo się nagrzewają, a cały układ jest schowany od dołu, nie ma to warunków chłodzenia, wobec tego muszę tutaj te elementy, szczególnie kondensatory, przejrzeć, wylutować tranzystory, zmienić tutaj pastę termiczną na nową. Także tak jak widzicie, jeszcze dużo, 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 dużo pracy przede mną. Pracuję właśnie nad przełącznikami. Tutaj już elementy przełącznika oczyszczone. Może do światła, o, widać elementy stykowe się błyszczą. Tutaj są ruchome Ja to nazywam konikami. Oj, uciekło. Już oczyszczony. Także będę mógł przystąpić do montażu tutaj tych dwóch przełączników. Na stole ostatni element stykowy ze wzmacniacza. Jest to potencjometr głośności. Rozłożyłem go na elementy pierwsze. Tutaj mamy oś, na której są zamontowane wszystkie sekcje. Oraz tutaj postaram się pokazać, jest to tak zwana grzechotka, ziarnista regulacja. Widać te wgłębienia na blasze, a w te wgłębienia wchodzi rolka. Jedną ręką trudno jest obracać wałek. O, tu widać taką roleczkę i ona wchodzi w te zagłębienia i to powoduje, że potencjometr ma ziarnistą regulację. Wszystkie sekcje są w kolejności ułożone od wałka tutaj, od początku w kolejności montażu, tu i potem następny rządek w kolejności montażu. Wszystkie elementy tutaj stykowe, końcówki, szczotki zostaną oczyszczone. Tak samo tutaj poszczególne sekcje potencjometru, wszystko zostanie oczyszczone i złożone na sucho. W tym przypadku, w tym potencjometrze cały montaż, wszystko odbywa się całkowicie na sucho. W tym typie potencjometru nie używamy żadnego smaru. Wzmacniacz całkowicie złożony. Dojechały też nowe potencjometry montażowe. Tutaj, tutaj, jeszcze widać tutaj i tam jest jeszcze jeden. W tej chwili regulowany jest prąd spoczynkowy. Oraz tutaj widać napięcie stałe na wyjściu jednego z kanałów, minus 1,7 mV, a na drugim praktycznie 0,4 mV. Poczekam na stabilizację temperaturową prądu i ten etap będę miał skończony. Następnie podłączenie do oscyloskopu, generator, sprawdzenie wszystkich wejść, sprawdzenie pasma oraz odsłuch.
Many tic-tacs later.
Wzmacniacz ustabilizował się temperaturowo. Kanał lewy 22,5 mV. Spadek napięcia na rezystorze emiterowym. Tu jest akurat miernik pokazujący napięcie stałe na wyjściu właśnie w lewym kanale. I kanał prawy 22,4 mV. Według dokumentacji serwisowej powinno być to równo 22 mV. Pogrzeję jeszcze troszeczkę wzmacniacz, podłączę obciążenie, generator i zobaczymy, jak wyglądają przebiegi na wyjściu.
Jak widzicie, wzmacniacz znowu troszeczkę rozłożony. W czasie testów oscyloskopowych okazało się, że brak jednego kanału na wejściu Fono 1, a przyczyną tego był zanik ujemnego napięcia zasilania spowodowany zwarciem diody Zenera. Tak jak widać, szeregowy rezystor tutaj ustalający prąd diody jest też spalony. Będę musiał ją wymienić. Jest to dioda o napięciu Zenera 26 V. Są w sumie w tym zasilaczu do przedwzmacniacza gramofonowego 4 diody, z tego względu, że niezależnie jak gdyby są kanały zasilające dla kanału lewego i dla kanału prawego, wobec tego profilaktycznie wymienię wszystkie te diody Zenera na nowe, no i oczywiście tutaj ten spalony rezystor. Przedwzmacniacz gramofonowy już pracuje, wszystko jest ok. Wspomniane diody, które zasilają przedwzmacniacz, znajdują się w tym miejscu, o tej górnej tutaj na tej płytce. Raz, dwa, trzy, cztery diody i profilaktycznie warto je wymienić wszystkie w komplecie, żeby nie było niespodzianek w przyszłości po prostu. Wzmacniacz pozbawiony jeszcze panelu czołowego, ale już działa. Odwrócę lampkę. Tak jak widać, regulacja głośności działa bardzo ładnie, bardzo równo. Także udało się wszystkie regulatory też przywrócić. To jest balans akurat, przywrócić do działania. Wyciszanie. <clears throat> Wszystkie wejścia pracują bardzo ładnie. Wszystkie regulatory pracują bardzo ładnie. No i pozostaje mi jak na razie testowo podłączyć głośniki i posłuchać trochę wzmacniacza, a potem złożyć go do końca. Podłączyłem głośniki do wzmacniacza i teraz będziemy mogli go sobie troszeczkę odsłuchać. Jedynymi czynnościami serwisowymi, jakimi mi pozostały, to zamontowanie przedniej ścianki wszystkich gałeczek oraz górnej obudowy i sprzęt będzie skończony.